Cześć kochani, słyszymy się w kolejnym odczycie, kolejny odczyt przed nami. Dziś odczyt kart Tarota specjalnie dla Was. Czy myśli o Tobie poważnie, czy powie Ci o swoich uczuciach? Zobaczymy w kartach, co się przy Was pokaże. Oczywiście nie wchodzimy w szczegóły relacji. Jeżeli chcecie takie tematyczne czytanie typowo odnośnie Waszych relacji, na przykład odnośnie mojego ekspartnera, partnera, męża, eksmęża, o relacje ukryte, piszcie w komentarzach. Wszystko, wszystko czytam, za wszystkie komentarze serdecznie dziękuję. Jestem wdzięczna za to, że uczestniczycie, jesteście, spędzacie i poświęcacie ten czas dla mnie, wysłuchując mnie i tego, co mają do powiedzenia moje karty. Mam nadzieję, że odczyty dają Wam dużo siły. Czasami wiem, że są trudne, czasami są trudne, ale pamiętajcie, że w życiu nic nie dzieje się bez powodu. I tarot, to ja zawsze powtarzam, to wskazówka, rada i trzeba z niego wyciągać to, co dla nas y, najbardziej korzystne, informacje wszelkie. Bo pamiętajcie, jeżeli wiecie, że się możecie przewrócić, tak, to się położycie. I tak samo jest z tarotem. Jeżeli tarot przed czymś ostrzega, jeżeli tarot informuje, jeżeli tarot radzi, jeżeli zwraca na coś uwagę, to my wiemy, jak czegoś uniknąć, jak się zachować, jak postawić się w danej sytuacji lub co powiedzieć nawet w danej sytuacji. Kochani, bez zbędnego przedłużania przypominam, odczyt jest ogólny, nie z każdym musi rezonować. Traktujcie ten odczyt z rozwagą, z dystansem, to Wy kreujecie swoje życie, to Wy jesteście panami swojego życia. To Wasze decyzje i konsekwencje Waszych decyzji również na przyszłość, tak? Także w odniesieniu, jeżeli macie ochotę na i potrzebę i w ogóle jesteście gotowi na odczyty prywatne, zapraszam do kontaktu, ale zaznaczam, tarot za Was decyzji życiowych nie podejmie. Czasami właśnie mam takie pytania, kiedy ktoś chciałby, żeby tarot za niego zadecydował, bo nie jesteśmy w stanie w tym momencie czegoś sami postanowić. Kochani, pamiętajcie, nic na siłę. Nawet na, na najtrudniejsze decyzje musi przejść odpowiedni czas i odpowiednia godzina. Pochopne działania nie prowadzą do niczego dobrego, nawet jak sytuacja jest trudna, to wyciągajcie z tej sytuacji wszystko, co najlepsze i czekajcie na odpowiedni moment, aż dojrzejecie do pewnych decyzji. Bo na siłę, tak jak zawsze mówię, ani siebie nie uszczęśliwimy, ani nikogo też nie, tak? Kochani, sprawdzamy zatem, zapraszam do odczytu. Subskrybujcie, komentujcie, będzie mi niezmiernie miło.
Kochani, zapomniałam dodać, zaczynamy.
Dodać, wizualizujcie osobę z waszego serca, z waszej myśli, z waszej głowy, z waszego życia. Osoby, która jest wam bliska. Ja sprawdzam przede wszystkim, czy mężczyzna lub kobieta, o której myślisz, myśli o tobie poważnie, o waszej relacji, znajomości, tak? Czy ta osoba myśli o tobie poważnie, o waszej relacji, znajomości, jak ogólnie w kartach wyjdzie, jak podchodzi do tego tematu? Zobaczymy, kochani, myślcie, wizualizujcie, patrzcie, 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 patrzcie.
Patrzcie, patrzcie, kochani, co nam tu wyskoczyło. Troszkę pogubiliście się oboje. Zagubieni jesteście oboje. Widać uczucia między wami. Uczucia trochę zatarte, dla części z was długie związki, dla części tak zwane przechodzone, ale wcale nie bez uczuć i nieobojętne. Dla części z was świeże relacje, które są oporne do kolejnego kroku, że tak to nazwę. Czy ta osoba myśli o tobie poważnie? Ta osoba jest osobą dojrzałą emocjonalnie, dojrzałą starą duszą, niezależnie od wieku, w jakim jest. Czy to jest osoba młodsza od ciebie, czy dużo starsza, czy wiek zbliżony do twojego. Ta osoba bardzo poważnie podchodzi do życia, nawet bym powiedziała stricte zbyt poważnie, biorąc pod uwagę, że przez to, że tak poważnie stąpa po ziemi, przez to, że tak praktycznie do wszystkiego podchodzi i z tym rozumem, e, przez to stoi w miejscu, przez to nie umie zdjąć z siebie pewnych blokad. Przez to też to ma pośredni wpływ na wasz związek, znajomość, relacje.
Przez to takie praktyczne.
Takie podejście, gdzie ta osoba myśli za dużo na pewne tematy, aspekty, zamiast spontanicznie podejść do życia i wyjść z punktu, w którym no ten punkt ani dla ciebie, ani dla mężczyzny lub kobiety, o której myślisz, nie jest komfortowy, to ta osoba stoi i myśli, i zastanawia się, i analizuje, i wraca, i tak dalej. Kochani, ta osoba jak najbardziej myśli o tobie poważnie. To nie jest mężczyzna ani kobieta, który skacze lub która to nie jest osoba, która skacze ze związku na związek, która, wiecie, jest osobą kochliwą i w ogóle szukającą wrażeń. Nie. Ta osoba jest pogubiona, ta osoba jest emocjonalnie mm, przytłoczona swoim życiem, bym powiedziała, ale przytłacza ją też niemożność poradzenia sobie z taką stagnacją waszej znajomości. Dla części z Was będzie to oznaczało te takie moje powiedzenie, rutyna dnia codziennego, zmęczenie tą rutyną, zagubienie swoich uczuć, iskry namiętności i sensu waszej relacji, waszej znajomości, waszego uczucia. Ciężko jest odnaleźć to, co było, to, co was łączyło, lub ciężko jest mm, określić to, co łączy was teraz. Dla części z was przy nowych relacjach mm, karta mi tutaj sugeruje, że ta osoba boi się jakby zaangażować w ten związek, boi się pokazać tobie, że jej zależy, że chce. Zbyt wiele ma do stracenia, kochani. Zbyt mocno kurczowo trzyma się materii, tak bym to określiła, ale jak najbardziej ta osoba poważnie podchodzi do waszej relacji, do waszego, do, do waszej znajomości, związku.
Jest wiele przeszkód między Wami. Przeszkód jest bardzo dużo, ale wszystkie te przeszkody są w głowie. Bardziej na pograniczu właśnie emocji, grania na emocjach, nie tylko przez pryzmat tej osoby, ale i Waszych emocjach, na takim niepocieszeniu życiowym, takim zagubieniu życiowym. Powiem Wam tak, ja widzę tutaj iskrę, iskrę, która wciąż się tli. Widzę tu uczucia, które nie wygasły. Widzę, że nie wszystko jest stracone. Pamiętajcie, że jeżeli jest teraz brak kontaktu, a dla części wiem, że jest, i jeżeli Wy czujecie teraz bezsilność, bezradność, to jakby zabieganie o kontakt tej osoby lub zabieganie o uwagę nie za wiele wniesie, ze względu na to, że ta osoba, dopóki sama sobie tych cegiełek w głowie nie poukłada, dopóki nie zrozumie, jak wiele dla niej znaczycie, to takie każde jakby wasze określenie się, że, że tęsknicie, że chcecie, że, że chcecie porozmawiać i tak dalej, może przynieść odwrotny skutek do zamierzonego. Nie dlatego, że tej osobie nie zależy, że nie ma uczuć. Wręcz przeciwnie, ona nie umie poradzić sobie z własną głową i również jest jakiś aspekt zdrowotny. Wiecie, że kart na zdrowie nie stawiam, na choroby, ciążę nie stawiam, nie chcę pewnych rzeczy widzieć, bo uważam, że nie ma potrzeby za pewne drzwi zaglądać. Kochani, docelowo ja tutaj bardzo stricte widzę właśnie, karta mi czasami sama daje taki znak, sygnał, że coś mam Wam powiedzieć, przekazać. Ta osoba ma jakiś problem zdrowotny. Dla części z Was będzie to problem zdrowotny związany z męskością, z niemożnością właśnie poradzenia sobie z pewnymi problemami, ale również ta osoba może mieć wszelkiego rodzaju nałogi, skłonności do nałogów i tutaj y, te skłonności do nałogów przede wszystkim idą w alkohol i wszelkie używki, z którymi ten mężczyzna lub kobieta sobie nie radzi. To również może być taki stricte imprezowy tryb życia, ale nie tak w pojęciu takim, że wiecie, baluje nocami i tak dalej i szuka wrażeń, tylko właśnie ta osoba szuka różnych rzeczy poza domem, ale to też nie chodzi o zdradę, bardziej online. Wchodzi na online, wchodzi, to mogą być jakieś z, z hazardem związane rzeczy, po prostu przeróżne. Wiecie, odczyt jest ogólny i tutaj może w karcie takiego mm, problemu z nałogiem może być wszystko, ale również jest aspekt bardzo silnie zdrowotny i też może oznaczać niestety tutaj aspekt emocjonalny ta karta, czyli stany depresyjne, lękowe, co y, może, wiecie, prowadzić od stanów euforii, radości y, do stanu właśnie takiej silnej, silnej nawet takiej no, zamknięcia się w sobie i depresji. Wy możecie nawet tego nie zauważyć, bo gdyż no, z reguły takie osoby się z tym kryją i są uśmiechnięte.
A tutaj to jest sto procent, sto, dwieście procent mężczyzny i trzysta procent kobiety i kobiecości w kobiecie. I tutaj Wy możecie tego w ogóle nie dostrzec, gdyż ten mężczyzna jest dwustuprocentowym mężczyzną, silnym, dominującym, władczym. Tu nie chodzi o aspekt fizyczny, urody, ani nic takiego, ale taka energia, y, która obezwładnia i włada tobą, tak? Twoimi myślami, twoim życiem. Ty chcesz być u boku takiej osoby, ty chcesz z taką osobą żyć i spędzać czas, mimo że wasza relacja nie należy do najłatwiejszych, to tak jak mówię, ten mężczyzna lub ta kobieta, która jest w karcie trzystuprocentowej kobiety, o bardzo dużej energii przyciągania, seksualności, takiego czegoś w oku, takim magnesie, któremu no, ciężko się oprzeć, a łatwo ulec, I, ale mimo wszystko jest dużo tutaj właśnie problemów emocjonalnych i ta osoba sobie z pewnymi, ta osoba sobie z pewnymi rzeczami sama nie radzi. Jednakże pytanie brzmiało, czy poważnie myśli o tobie, o waszej znajomości? Jak najbardziej. Nawet jakby ta osoba mm, była teraz zamknięta w klatce i nie mogła utrzymywać z wami kontaktu z różnych przyczyn swoich osobistych. Widzę też stratę przy tej osobie, stratę, yy, która wpływa też na emocje. Nie będę wchodziła w szczegóły, w szczegóły, ale yy, strata trudna dla tego mężczyzny lub tej kobiety. Tak czy tak, yy, generalnie jest duży, duża utrata też pieniędzy lub jakiś problem yy, materialny, finansowy. Mogła stracić mieszkanie, dom, ktoś mógł ją oszukać lub yy, jakby no, wskutek jakichś spraw sądowych mogła coś stracić, tak Wam to powiem w skrócie. W każdym razie poważnie myśli o Was. Dajcie czas, nie pospieszajcie, czekajcie. Wiem, że czasami jest trudno, bo jeżeli się czeka rok, dwa, albo trzy, albo pięć na zmianę mężczyzny lub kobiety, ale Wy wiecie, że i tak będziecie czekać, bo ja widzę w kartach, że Wy wciąż macie nadzieję, wciąż myślicie, wciąż pragniecie, wciąż tęsknicie i ten mężczyzna lub ta kobieta, osoba w tej karcie też. Kochani, tu mi bardzo stricte wychodzą osoby też w karcie mundurowych lub pracujących w budynku, czyli urzędników wszelkich. Wszelkich urzędników to ma się też, może się też tyczyć szkoły, to może się tyczyć stanowisk wyższych. W każdym razie ta osoba może, tu mi w takiej karcie, nie może, tylko wychodzi mi w takiej karcie. Docelowo wiecie, że karty pokazują, e, dla wszystkich znaków jest odczyt, ale docelowo bardzo mocno przebijają się takie znaki zodiaku jak rybka, bliźniak, kochani, byk i koziorożec oraz strzelec. Strzelec, czyli albo osoba jest spod tego znaku, albo ty, albo oboje jesteście spod tych znaków. Teraz, kochani, miało być, czy myśli poważnie o tobie, czy wyjawi ci swoje uczucia. Czy powie ci, że kocha, że tęskni, że chce być z tobą i tak dalej. Wszelkie tematy, o których ty myślisz, związane z uczuciami, z którymi jest ta osoba skryta i się blokuje.
Kochani, ta, ten wasz, ta wasza relacja to normalnie wychodzi mi jak taki typowy róg obfitości, czyli wy czerpiecie dużo z tej znajomości, wy y, nie macie jakby za dużo czułości w życiu, potrzebujecie osoby, która jakby jest silniejsza od was emocjonalnie, ale wbrew pozorom przyciągacie podobne osoby do siebie, też potrzebujące takiego, takiej czułości, zainteresowania i takiej bliskości i fizyczności, okazania takiego, że wy jesteście atrakcyjni, ważni, wyjątkowi. Tu nie chodzi wcale o ten wizerunek fizyczny, tylko właśnie o tą energię, że tak, słuchaj, no jesteś kimś wyjątkowym, wy powinniście to wiedzieć oczywiście i ten mężczyzna lub ta kobieta też, ale fajnie jest celebrować takie chwile, fajnie sobie to dawać, okazywać i tak dalej. Kochani, ta osoba yy, dla części z Was nie powie Ci o swoich uczuciach, ale okaże Ci je, powie, okaże Ci je w sensie takim swoim zachowaniem, stosunkiem do Ciebie, tak? Tym, jak Cię potraktuje, w sensie pozytywnym oczywiście. Dostaniesz prezent, otrzymasz prezent, niespodziankę. To może być miła wiadomość, to może być naprawdę prezent w postaci czegoś namacalnego, to może być miły gest, to może być podziękowanie ze strony mężczyzny lub kobiety, o której myślisz. To może być y, okazanie Ci czułości, wsparcia. Dla części z Was ta osoba już Ci powiedziała o swoich uczuciach, także no wiem, że oglądacie, ale Wy wiecie już o uczuciach y, tego mężczyzny lub kobiety. Dla części z Was tutaj bardzo silnie mi się przejawia znak zodiaku Baran. Czekacie na kontakt ze strony tej osoby, jeżeli jesteście spod tego znaku Wy lub osoba, o której myślicie, lub oboje, to y, widzę wiadomość, kontakt ze strony osoby spod znaku zodiaku y, Barana. Ta osoba może być młodsza od Ciebie lub stricte minus pięć plus pięć lat różnicy między Wami. Taką wiadomość otrzymacie do końca września, mi tak w kartach dla części z Was wychodzi. Tak czy tak, jeszcze trochę poczekacie na wyjawienie uczuć, ale Wy wiecie, bo patrząc w oczy tej osoby, rozmawiając z nią, yy, czujecie yy, nie dość, że trudność Waszej znajomości, komplikacje Waszej znajomości, w sensie te schody, które ciągle macie po, przy sobie, to to, że jej zależy mimo wszystko. Kochani, czasami słowa to nie wszystko, czasami gesty, zachowanie, to jak ta osoba okazuje nam zainteresowanie, czułość, bliskość, jest bardzo ważne. Z takim tematem i, i myśl, przemyśleniem Was zostawiam. No piękne Wam karty wyszły, powiem szczerze. Kochani, czekam na interakcję w komentarzach. Piszcie, jak to z Wami rezonuje. Wiem, że nie wszyscy chcą zostawiać tutaj jakiś ślad po sobie. Zostawcie łapkę przynajmniej w górę albo e, buźkę, uśmieszek, serduszko, cokolwiek. Będzie mi niezmiernie miło. Subskrybujcie, jeżeli jesteście nowi. Ja zapraszam Was już na odczyty, które są dostępne na moim kanale, czyli na pewno przeszkody się pojawiły między Wami na teraz i do trzech miesięcy.
Pojawiły, pojawiło się niedawno właśnie czytanie jego, jej zamiary do Ciebie w miesiącu wrześniu. Zapraszam do oglądania. Trzymajcie się, kochani, ciepło, do usłyszenia w kolejnym odczycie kart Tarota. Piszcie, jakie chcecie tematy. Być może coś fajnego Wam nagram. Zrobię odczyt na coś, co Wy macie ochotę usłyszeć. W sensie odczyt, karota, odczyt kart Tarota. Widzicie, ja do małomównych nie należę i język, słuchajcie, mam natłok myśli, chcę dużo powiedzieć, wiecie, i czasami nie, nawet nie nadążam nad własnymi myślami. Kochani, żegnam się z Wami, dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Trzymajcie się, kochani, ciepło. Do usłyszenia w kolejnym odczycie kart Tarota. Buziaki, cześć!